Sorry widzowie, zaś do mnie tata dzwonił i wiem, że wygrał, wygrał.
I wygrałem, wygrałem, wygrałem.
No i wszystkie trzy filmy, które ogółem teraz były i zostały na chwilę przerwane, wlecą.
Ale połączysz to?
Połączę to, znaczy nie będę tego łączył, a po prostu wrzucę wszystkie trzy filmy.
A raz.
Tak.
O kurde.
Chyba że mogę też zrobić tak, myślę teraz nad tym, czy nie zrobić tak, że dam wam jakiś próg łapek, jak wbijecie tyle łapek, to po prostu wrzucę długi film.
O kurde.
Choć w sumie nie zrobię tego, bo te filmy trwają po dwadzieścia pięć sekund. Teraz jest najdłuższy, bo teraz jest czterdzieści siedem już.
Nie, nie rób tego, bo... Nie no, stary, nie łącz tych filmów.
Jak nie łączyć?
Mm, nie, nie pokazałeś?
Nie pokazałem. Nie było widać. No, mój kolega wygrał.
To ja se w jakąś trudniejszą mapę. Racer Tracer. I powiedz, jak ja się nazywam. I ty. On się nazywa Brian.
No i on się nazywa Julian.
Jak widzicie, na, y, jeśli wy weszliście na mój kanał, to oczywiście widzicie, że Julianson. No to, no.
Ale u mnie chyba już nie było, jeszcze nie było słychać mojego.
Tylko nazwiska Nunu Numes je bagietka.
No, więc na nazwisko ma oczywiście Stachowski.
Ej, no rel. Jak piszecie na ten, to niestety wyjdzie. Żartuję. Dobra, dawajcie. Da, znaczy dawam. D daję.
A sorry, nie, źle powiedziałem twoje imię. Bo ty jesteś Marek Stachowski, a nie Julian.
Nie, jestem Julian. Stary! Co ty się bawisz w jakieś, jakieś okłamywanie widzów? Nie subskrybujcie go. Żartuję. Subskrybujcie, bo jak, bo kto nie subskrybuje naszych y, Kaczyńs... Y, y,
O kurde. <laughs> Naszych Kaczyńskich to na, to na YouTube'a głosuje.
naszych kanałów, to na Kaczyńskiego głosuje.
Tak.
Bo, bo wiecie.
Boka.
Bo kasro.
Dobra, a zaraz będę czytał lekturę. Więc nara widzowie.
<laughs> Nie.
Ja żartuję oczywiście, lektura była już przeczytana.
Kurde, chwilę.
Oj, teraz mamy jakąś Ankę yy, z Zielonego Wzgórza.
Nie.
Jeee, żupi! Mój kolega już został zała- załamania przy mnie. Więc jak oglądniecie ym, ten film, jak będą włączone y, y, komentarze, to każdy, y, każdy komentarz będę y, serduszkował. Do max, dajmy jednego dnia.
To ja ci dam komentarz.
Do max jednego dnia oczywiście. No i teraz, no, no i teraz y, No i teraz specjalnie wyłączyć komentarze.
To ja ci dam komentarz. Super, stary. No i to
<laughs> Nie no, żartuję sobie. Jak komentarze będą wyłączone, to znaczy, że film trafił na YouTube Kids. Czego mega nie chcę.
Ja też, bo niestety ja mam kanał na YouTube Kids. O, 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 pociś!
Ale nie tylko ty, bo wie, wiele osób ma kanał na YouTube Kids. Jakbyście się widzowie pytali, czemu takie uderzenia idą, to właśnie mi sąsiedzi wiercą. O, dobra, przestali. Yy,
Leci coś.
yy, nieważne, yy, nie mam ludzi, yy, nie mam kolegów, yy, <laughs> nieważne. No, no więc widzowie, to jakoś się żyje, fotowoltaika jest, no. <laughs> No i właśnie mój kolega pokazał twarz.
Nie całą.
Nie całą, ale teraz pokażę.
Nie! No dobra.
Pokażę nie całą. No więc to jest twarz mojego kolegi. Jak nie poznajecie, to trudno, wasz, wasz problem.
Jest.
Nie no, żartuję sobie, ale no.
Jestem Jacksowy. Nie nagrałem tego. Nie nagrałem.
Było widać. Tylko takie ciemne mega.
Ej, co ciemne.
No, że twoją twarz.
Ja sobie sprawdzę to.
Było widać tylko nos. I kawałek y, brody. I no włosy i oczy.
Chyba se... Ale twarz nie.
<laughs> Mówię, że widać by było kawałek brody, ust, nosa, y, włosów i oczy, <laughs> ale twarz nie. Nie no, żartuję sobie widzowie, ale jak zaś...
Koronka.
O! O, fajnie, plus jedna koronka.
Do ciebie niestety.
<laughs> Stety, stety. Y,
Nie pokazuj mi twarzy. Nie pokazuj twarzy, bo jak pokażesz, to...
no właśnie już będzie, będzie y, war. Tak, będzie war, widzowie. Czy be, y, będę mógł to wstawić na YouTube'a?
Ty, ale wiesz, jak to nie sprawdzisz, to nikt cię nie zauważy tego filmiku.
Ale co?
Jeszcze, ej, przyłączę do grupy. Hmm, ktoś cię odesłał. Ciężko.
Więc widzowie, możliwe, że się już nie zobaczymy w tym filmie. I możliwe, że nie będzie całej akcji z serduszkowaniem, no. No możliwe, widzowie, no możliwe. No więc no nie mogę dać serduszek nikomu, jak no, jak nie będzie filmu, ale film raczej będzie. Chyba że mój kolega powie, że no nie mogę tego wstawić, no, no bo to jest jego twarz.
Jeśli... A swoją pokazałeś?
Teraz mogę pokazać.
Nie!
Widzowie, oto ja.
Bo sobie nie pokazałeś.
Dzień dobry widzowie, tak wyglądałem. Tak, jestem No.
Naprawdę tego nie pokazałeś? Nie pokazałeś tego?
Zobaczysz potem.
Chyba sobie jaja robisz. Bo wtedy...
Możesz się teraz bać.
Bo, y, bo jak, y, bo jak y, ten, bo jak wbicie mi y, jakoś tak tysiąc subskry-, y, tysiąc subskrypcji, to on pokaże y, y, swoją twarz.
Nie muszę tego. Nie muszą tego wbijać, ja już pokazuję.
Chyba se...
<laughs> Aż popatrzył na mnie. Widzowie, nie widzieliście tego. I no możecie żałować. Ja was przepraszam za to, widzowie, ale no też wtedy by ten film raczej się nie pojawił. <laughs> Ale się na mnie mój kolega popatrzył, czy pokazuje serio twarz.
Nie pokazuję, to ja nie pokazuję.
Dobra, widzowie, pokazuję wam teraz twarz.
Chyba se jaja.
Siema, widzowie.
Ten gościu patrzy na ciebie.
Mógłbym wam kawałek czegoś pokazać. I nie, tu nie chodzi o dolne część ciała. Spokojnie. Chodzi o na przykład kawałek brody albo czegoś.
Chodzi ci o tę, to, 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 tą, no, paróweczkę.
Żeby potem widzieliście twarz. Że oko, takie coś. Nie no, żartuję. Mm.
A kurde! Safe! Nie widać mnie.
Nie widać, widać kaptur.
Chwała Bogu.
A jakbyście pytali, czemu K N X Apple X, to sam nie wiem.
Ja jestem w szable dziewięć w ogóle. Może, ej, może za niedługo nagram wielki powrót do Stumble.
No i możemy, widzowie, nagrać takie coś, że ja, ja wam kiedyś wrzucę screena. No i na przykład jak już będę yy, za parę lat, dajmy na to, wrzucę screena, no i oczywiście mogę pokazać ciebie, czy nie?
Kurde! I pamiętajcie. Nie, ale tysiąc, pamiętaj, ty, yy, pamiętajcie, tysiąc yy, subskrypcji to pokazuje swoją twarz.
Dobra. A teraz tak na szybko wam pokażę. Siup, tak wygląda on. No, więc widzieliście wszystko. Widzieliście już twarz mojego kolegi. Prawda?
Tak. Ale kogo?
No twoją.
No chyba... Nie. Nie, on se żartuje, bo...
<coughs> O, fajny, fajny, nie, nowy skinek. Nie na myszkę, na yy, Escape.
Ale ty nie dałeś to.
Widzisz, jaki ja informatyk? Dobra, dobijamy dziesięć minut i kończę z nagrywaniem. Bo nie mogę robić za długich filmów. Bo nie mogę potem ich wstawić.
Więc no, jeszcze tak minuta filmu. No, ostatnia gierka. I się będziemy żegnać, prawda?
Niestety.
Ale jeszcze kiedyś coś nagramy.
Na pewno. I na moim kanale może będziesz. No.
No, już miałem być, ale się plany jednak trochę skupciały. No co, nie trafiły do kibla. Dobra, widzowie.
A pamiętasz tego Kacpra? W szkole?
Co, Kacpra w szkole?
No, <laughs> co powiedział? Szukasz swojej dwu- y, gdzie moja dwójka?
A no, no, nie Kacpra, tylko yy, takiego typa jednego.
A no, e, mili mi się z...
No to był ten, yy, yy, Jasiu, o, nie Kacper, Kacper to, Kacper to inaczej powiedział.
Stary, a czemu ty okłamujesz?
Ale nie okłamuję.
Stary. No dobra. Ale muszę to...
Kacper to przecież inaczej powiedział.
A no.
To był Jasiek.
O! O!
A nie, Jasiek to był? No chyba tak. Dobra.
I on powiedział, że szuka swojej w, ten, dwójki.
Swej dwójki.
A ten, a mogę powiedzieć, Bobas Games po, do niego powiedział, to, to może, może w kiblu jeszcze nie sprawdzałeś. A taki y, Tomek to był? Nie, to był Igor. Y, powiedział, haha, bardzo śmieszne, nie?
Aha. Nie, to był Tomek. Nie, to był Maciek.
<laughs> Ja, Maciek i klocki?
<laughs> Maciek, Maciek i Klocki, może kiedyś zrobimy jakiś wspólny film.
Ale że które klocki?
Wcale nie naciągam cię na to. Nie no, żartuję, ale oznaczajcie Maćka i Klocki, żebyśmy zrobili film kiedyś.
Stary, ale nie... Jakby co, to, y, to y, ciągle Brian was oszukuje.
No. Jaki Brian?
To ty. No co?
A no.
Ty jesteś Brian, nie?
No, a ty Julek.
Ale nazwisko nu nu Numes jeden.
No, naz nazwiska nu nu nu.
Bo wtedy jak da, dacie no...
Kiedyś pokazałem przypadkowo filmik y, z nazwiskiem mojego taty. A potem ten filmik na szczęście skasowałem. No to tak, widzowie, no się żegnamy już.
No pa, go subskrybujcie mój kanał i, i tysiąc subskrypcji!
No, y, pokazałbym trochę, ale no nie chcę oczy, oczów pokazywać, więc no.
Tysiąc subskrypcji! Tysiąc subskrypcji to, y, to y, pokazana twarz Briana.
Pokażę kawałek kaptura.
Y, Bobas Games, no. I y,
A dziesięć milionów subskrypcji u niego. Mało, wiem. Yy, u niego to pokazana jego twarz, tak o, o, o będzie.